Cześć, witajcie, z tej strony B S M trzydzieści siedem, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest to taki poradnik, pierwsza część poradnika, e, jak używać edytora w Geometry Dash. E, To wam ogólnie pomoże właśnie zrobieniem po prostu leveli. E, a więc tak, pierwsze co klikacie, e, właśnie, to klikacie tutaj i teraz dajecie create. Mm, I jeśli chcecie, to możecie sobie zedytować jakiś stary level, czy na przykład wchodzimy tutaj i klikamy, e, ale jeśli chcecie nowy, to po prostu klikacie new. E, więc no, mm, to ja teraz wejdę na przykład na ten, bo tutaj nic nie robiłem, to jeszcze jest z poprzedniej próby zrobienia tego odcinka, bo to próbowałem robić kilka razy, a ja po prostu dosyć dawno nie nagrywałem, a więc no się trochę odzwyczaiłem. A więc no, mm, to nie będzie bardziej o budowaniu czy robieniu designów ta część, e, tylko po prostu o podstawach całych edytora. No, takie po prostu podstawy, a więc tak. Pierwsze to mamy tutaj build, no tutaj sobie możemy właśnie wybierać różne rzeczy. O triggerach kiedy indziej zrobię film. Co, co kiedy indziej? Istnieje coś takiego? Dobra, nieważne. No i mm, no tak, tutaj możecie sobie po prostu wybierać bloki różne, mm, a więc tak. Teraz dajemy na edit i pokażę, e, opowiem wam tutaj e, niektóre z tych funkcji. Czyli po pierwsze mamy te takie mniejsze strzałki, e, to one właśnie tak ma mało przesuwają. E, mamy jeszcze mniejsze, to one jeszcze mniej przesuwają. Mamy jeszcze takie normalne i one przesuwają po prostu o jedną kratkę. I jeszcze mamy takie wielkie, które o pięć przesuwają. No i to właśnie może wam na przykład pomóc, jeśli macie jakąś dużą budowlę, ale więc nie chce wam się jej usuwać, tylko po prostu chcecie przesunąć, to po prostu robicie coś takiego. E, kolejne tutaj mamy scale, to to jest właśnie tak samo jak sama nazwa, i po prostu robimy większe albo mniejsze tutaj. Tutaj jest tak samo obwracanie. No tutaj jeszcze też można tak sobie ten. Yy, i teraz tak, to chyba już tutaj właściwie wszystko przedstawiłem z edit. No i teraz jak chcecie coś usunąć, to po prostu klikacie delete i usuwacie. Tutaj jeszcze możecie jakby taką strzałką ten, że cofa się, cofanie. Yy, możecie także tym przyciskiem, że po prostu musicie na coś najechać i to wtedy możecie usunąć. E, No i teraz tak, to chyba już na razie ten jeszcze, o, możecie sobie jeszcze tutaj przybliżać, właśnie to jest też bardzo przydatne. Jeśli na przykład robicie jakiś design, e, czy coś, to możecie sobie po prostu przybliżyć. E, a więc tak, teraz przejdźmy do jak sobie, w, jak sobie wgrać muzykę na level. No to tutaj e, klikamy właśnie na te takie kółko zębate e, i dajemy select song, e, czyli tutaj dajemy sobie, to jest muzyka z gry, ale jeśli chcecie customową, e, to dajecie custom i dajecie I D piosenki z Newgrounds, e, więc no. E, I teraz tak, żeby zmienić tło, to po prostu tutaj dajecie, możecie sobie po prostu wybrać kolory, tak samo jak ziemia. Tutaj jest zmienianie tła.
Tutaj jest zmienianie ziemi. Można sobie na taką. Tutaj jest zmienianie szybkości. I jeszcze jeśli chcecie, żeby na przykład level się zaczynał z jakimś game modem, czyli na przykład, to możemy sobie po prostu to wybrać i wtedy, no a jeśli chcecie przetestować level, a bez wychodzenia, to po prostu klikacie tutaj. No, można tak samo zrobić z muzyczką. Ogólnie u mnie tutaj nie słychać, bo jest być może może być skopyrightowana, po prostu nie chcę ryzykować, a więc jest wyciszona, dałem po prostu jakąś muzyczkę w montażu, prawdopodobnie. No i teraz tak, co by jeszcze tutaj ten, o, jest jeszcze dosyć taka przydatna funkcja, jak sobie zrobimy tutaj na przykład, ok, zrobię szybki design. No okej, i tutaj mam właśnie takiego potwora zrobiłem. I teraz jak zrobimy, żeby na przykład go skopiować? No to po prostu klikamy jakby na niego, klikamy na początku swipe, to najważniejsze, i jest, jesteśmy na trybie edit. I tutaj właśnie go zaznaczamy i klikamy copy, potem dajemy deselect i tutaj dajemy po prostu paste i nam się wkleja. A jeśli chcecie po prostu od razu go skopiować i wkleić, to klikacie copy plus paste i po prostu macie jakby mm, już od razu skopiowanego i wklejonego. Um, no po prostu wklejonego. Ok, i teraz e, tak. Tymi rzeczami tutaj e, to się zajmiemy w innych częściach, bo to jest e, dosyć skomplikowane niektóre z tych. E, no i tak. Teraz jeszcze wam pokażę te tutaj przyciski różne. Więc swipe to już właśnie zaprezentowałem, że po prostu można zaznaczać. Jeśli klikamy, klikniemy na build mm, i weźmiemy sobie jakiś blok, to można swipe'em właśnie robić coś takiego. Jeśli chcemy, to pamiętajcie cofnąć, to po prostu y, klikamy tutaj i no. Teraz tak, jeszcze jest rotate, y, dajemy sobie na przykład jakąś dekorację i można ją wtedy obwracać. Ok, a więc teraz tak, free move y, to jest, że sobie bierzemy przedmiot jakiś i go po prostu możemy poruszać tak do woli, jak chcemy. I no to właściwie było tyle. Jeszcze jest snap, chociaż przyznam się, nie wiem, co snap robi, e, niestety. A więc e, no, e, to był taki prosty poradnik ogólnie. Jeśli chcecie część drugą, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej, no i my się widzimy w kolejnej części. Okej, no i teraz dlaczego jestem mało aktywny na kanale? Dlaczego po prostu rzadko wrzucam? No po prostu jest dlatego, że siadła mi trochę wena, ale skoro są wakacje, to po prostu postaram się trochę więcej filmów wrzucić. Będzie ta seria z Geometry Dash, te poradniki, ale może jeszcze coś się znajdzie, a więc no.